Jak widać, komarek ma już pierwsze jazdy próbne, więc będzie krótki materiał z tego, jak jeździ. Idzie już tutaj mój operator, więc będzie nagrane. Na razie na polnych drogach, bo są to tylko jazdy próbne. Potem będzie coś może z asfaltu, jak zacznie się powoli zabawa z rejestracją komarka. Dobra, odpalamy, zrobię krótką rundkę. Zobaczcie, jak jeździ. Za komarkiem w sumie pierwsze już 3 km. Tak, pola rzepakowe. Każda influencerka chciałaby tutaj być. Komarek już jest. Jak się jeździ? No spoko. Nie ma jakichś tam problemów. Na pewno coś będę musiał tutaj zrobić z przełącznikiem od świateł, bo się przycina. Tak jak jeszcze... O, już jest koniec. Także będę musiał go jeszcze raz rozebrać i zrobić. Tak, licznik jest tu włożony takiego na sztukę, żeby dziury nie było.
Co jeszcze z ciekawostek? Komar jeździ na świecy, która była w nim oryginalnie. Jest ona wyczyszczona, tylko wrzuciłem ją do wanienki, żeby ją doczyścić w środku. No i komar pali od kopa na niej. Także jest już trochę zakurzony. Łapie pierwszy kurz. Tyćkę mało, chyba mam powietrza z tyłu. No ale jak się prezentuje komarek. I komarek jest już w garażu. W sumie zrobił ponad 6 km. Trochę po polnych drogach go pomęczyłem w sumie. Co jest do poprawy? Do poprawy jest stacyjka, bo za luźno kluczyk lata. To raz. Dwa, kopka jest tak na sztukę tylko przykręcona, bo miała iść w sumie do galwanizacji. Jak widać, jest ona, mówię, poskręcona tak, żeby tylko była. Łapał ostrość. Także to idzie do galwanizy. Stopka centralna pójdzie do malowania. No a komarek co? No komarek musi jeszcze zrobić kilka kilometrów po polnych drogach, zanim wyjadę nim na przykład na przegląd, bo powoli już się zabieram za procedury związane z rejestracją go. Co jeszcze? Na pewno tutaj te pałąki, klameczki, tutaj wyostrzy. Tutaj te opaski zaciskowe na kierownicy pójdą teraz w chrom jakoś w tygodniu. I to w sumie na razie wszystko, jeżeli chodzi o komara. Co będzie następne? Następne nie wiem, szukam czegoś ciekawego na jakiś projekt, ale w sumie ostatnio nic się fajnego nie trafia. I tak myślałem, czy nie pobawić się z jakąś może MZ-ką TS-em, ewentualnie, nie wiem, jakąś CZ-tą lub pójść w coś naprawdę bardzo starego, typu coś lata 40., późno 30. Zobaczymy, czy coś się znajdzie i oczywiście w jakich pieniądzach, bo jest kilka takich motocykli, które można było kupić, no ale niestety no nie mój budżet. Na pewno też muszę się w końcu zająć Suzuki, bo stoi i trochę je zaniedbałem, szczerze mówiąc, więc muszę tutaj porobić kilka rzeczy. Powinien być z tego filmik, bo będzie tam taka jedna trochę grubsza robota. To zobaczymy. I cóż, i na razie wszystko. Dzięki wszystkim za uwagę. Jak widać, WSK sobie stoi, Suzuki sobie stoi, dołącza do tego komarek. Dzięki wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.